2 czerwca ulicami Warszawy przejdzie kolejna Parada Równości pod hasłem Po prostu równość. Bo wszyscy tak naprawdę chcielibyśmy być równi w polskim społeczeństwie. Niestety na co dzień tych nierówności jest bardzo wiele. Dlatego potrzebna jest Parada Równości, dlatego ty jesteś potrzebny, potrzebna na Paradzie Równości, żeby przeciwstawić się dyskryminacji z jakiegokolwiek powodu. Dlatego przyprowadź swojego dziadka, babcię, wujka, mamę, kochankę, kochanka, męża, żonę, kota, psa, każdego, żeby każdy z nas pokazał, że wszyscy możemy być równi w społeczeństwie. Spotkajmy się 2 czerwca o godzinie 15 w Warszawie na Paradzie Równości. Po prostu równość. Do zobaczenia.
Zapraszam serdecznie na Paradę Równości, która przejdzie ulicami Warszawy 2 czerwca pod hasłem Po prostu równość.
Parada 2012. Zapraszam wszystkich ludzi, którzy kochają wolność, wszystkich ludzi, którzy kochają tęczę, wszystkich, którzy są tolerancyjni oraz osoby LGBT do wzięcia udziału w paradzie. Serdecznie zapraszam.
Drodzy Państwo, każdy ma prawo do wyrazu swojej godności. Wszyscy jesteśmy równi. W tym roku, 2 czerwca, o godzinie 15 przed Sejmem rozpoczyna się Parada Równości. Dla wszystkich, bo wszyscy jesteśmy równi. Po prostu jesteśmy równi. Serdecznie zapraszam. Będzie kolorowo, fajnie, muzycznie i wspaniali ludzie. 2 czerwca, godzina 15, Sejm.
Warszawska Parada Równości stała się elementem warszawskiej tradycji. To my tworzymy tę tradycję, więc jak co roku zapraszam Państwa na Paradę Równości 2 czerwca pod hasłem Po prostu równość. Wszyscy razem przejdziemy ulicami. Będziemy kolorowi, Warszawa będzie kolorowa dzięki nam i będziemy świętować. Zapraszam.